Było już w tym sezonie 8-2, zdarzyło się 4-5 czy 3-6, ale tylu goli, ile padło w ten weekend w Szczecinie, na boisku Centralnej Ligi Juniorów nie obejrzeliśmy dawno. Zobaczcie w naszym magazynie, co wydarzyło się w 14. kolejce juniorskiej elity. Na początek starcie rozegrane w ubiegłą środę. W Warszawie na boisku Escoli lepiej zaczął Lech, który prowadził po golu Kacpra Wachowiaka. Szybko, bo już po 2 minutach wyrównał jednak Patryk Pytlewski, a w drugiej połowie szale na stronę Escoli przechylił Aleksander Sawosz, sprawiając, że Lech kilka dni po rozbiciu 7-0 Pogoni przegrał z Escolą. W Książenicach jedno z hitowych spotkań tej kolejki, czyli mecz Legii z Wisłą. Zaczęło się po myśli gości, którzy od 15 minuty prowadzili po efektownym trafieniu Wiktora Szywacza, ale tylko 15 minut potrzebowała Legia, a konkretnie Wiktor Kamiński, by doprowadzić do remisu. Gospodarze poszli za ciosem, a jeszcze przed przerwą gola do szatni zdobył Łukasz Rytelewski i wydawało się, że po dwóch z rzędu remisach Legia wreszcie wygra. Stało się jednak inaczej, bo po zmianie stron ponownie na listę strzelców wpisał się Szywacz, a mecz skończył się podziałem punktów. Jak podbudować swoje morale tydzień po tym, gdy rywal zaaplikował twojemu zespołowi 7 goli? To proste, wbić kolejnemu przeciwnikowi 10. Z takiego założenia wyszli młodzi piłkarze Pogoni Szczecin, a ich mecz z Koroną Kielce z całą pewnością przejdzie do historii rozgrywek Centralnej Ligi Juniorów. Do przerwy było 3-0 po golach Piotra Delnera, Olafa Korczakowskiego i trafieniu Kacpra Łukasiaka z 11 metrów. Drugą połowę od dubletu rozpoczął Michał Samborski. W 60. minucie było już 5-0, no ale to dopiero półmetek, jeśli chodzi o strzelanie Pogoni. Olaf Korczakowski do pustej bramki na 6-0. 5 minut później rzut karny na bramkę zamienił Kamil Kort, a w 75. minucie również z 11 metrów trafił Miłosz Strzeboński, choć trudno tu chyba mówić o ratowaniu honoru Korony. Zwłaszcza że między 80. a 86. minutą hat-tricka skompletował Fabian Grzelka, który na boisko wszedł w tym meczu z ławki. Gole numer 8, 9 i 10 dla Pogoni w tym spotkaniu, a w Szczecinie padło aż 11 bramek. To rekord, jeśli chodzi o ten sezon. Kilka dni po porażce z Escolą Lech Poznań grał z UKS-em SMS-em Łódź i zaczął bardzo podobnie od gola Wachowiaka w pierwszym kwadransie. Ciąg dalszy niestety dla Kolejorza był jednak również analogiczny do meczu w Warszawie. Wyrównał Jakub Paciorek, a w 86. minucie w takich okolicznościach piłkę do własnej bramki wpakował Maksymilian Tkocz, także Lech znów przegrał 1-2. Do sensacyjnego rozstrzygnięcia doszło również w Warszawie, gdzie Escola rozbiła Zagłębie Lubin, aplikując najskuteczniejszej jak dotąd defensywie ligi aż 5 goli. W pierwszej części dwa rzuty karne skutecznie wykonane przez Adriana Bielkę.
Druga połowa to jednak nie walka Zagłębia o wyrównanie, ale kolejne gole tracone przez gości. Najpierw Cezary Polak sprzed pola karnego. W 82 minucie sytuacji oko w oko z bramkarzem nie zmarnował Peter Juritka, a 5 minut później wysokie zwycięstwo Escoli przypieczętował swoim drugim golem Polak. Zagłębie, które dotąd na wyjazdach straciło łącznie 8 bramek, teraz dało sobie wbić aż 5. Pomorskie derby rozgrywane w Sopocie miały jednego bohatera. W meczu Lechii z Arką strzelali tylko goście, a konkretniej tylko Kacper Skóra. W 37 minucie płaski strzał przy dalszym słupku, a po zmianie stron formalność dopełniona uderzeniem głową z metra. Derby dla Arki. Bez większych problemów z Gwarkiem Zabrze rozprawiła się Jagiellonia Białystok. Już po 5 minutach gospodarze prowadzili 2-0, a na listę strzelców dwukrotnie wpisał się Radosław Zyśk. Zaczęło się od dwóch mocnych akcentów, ale w dalszej części meczu padła już tylko jedna bramka. Zdobył ją Korneliusz Krasuski w 63 minucie, ustalając wynik na 3-0. Ani jeden gol nie padł w meczu Śląska Wrocław z Cracovią. Gospodarze do końca walczyli o 3 punkty, zwłaszcza po tym, gdy czerwoną kartkę obejrzał Kwiatkowski, ale mecz zakończył się remisem 0-0, również dzięki dobrej postawie golkipera Cracovii. A na koniec Zabrze, gdzie Górnik grał z zamykającym stawkę Hutnikiem Kraków. Mistrzowie nie mieli litości dla przyjezdnych, a rywali napoczął Kamil Grudziński, zdobywając w pierwszej połowie 2 gole. Wynik 2-0 utrzymał się do 83 minuty, gdy na 3-0 podwyższył Jakub Okaj, a w doliczonym czasie bramkę numer 4 dla Górnika dołożył jeszcze Wiktor Skała. Jednostronny mecz w Zabrzu zakończony pewnym zwycięstwem mistrzów. Oto rezultaty z 14. kolejki, w której nie zabrakło wysokich wyników. 10-1 dla Pogoni, 5-0 wygrała Escola, a 4-0 w swoim meczu zwyciężył Górnik. Nie wygrała w tej kolejce żadna drużyna z czołowej trójki. Na czwartym i piątym miejscu teraz Pogoń i Górnik z 25 punktami na koncie. Ze strefy spadkowej wydostała się Jagiellonia, a awans na dziewiąte miejsce zaliczyła Escola. Dublet Kacpra Skóry sprawia, że teraz to on jest na czele rankingu strzelców. Jednego gola dorzucił w ten weekend też Wiktor Kamiński. A już w najbliższy weekend ostatnia kolejka rundy jesiennej. W niej nasze kamery będą w Lubinie, gdzie w niedzielę trzecie w tabeli Zagłębie podejmie czwartą Pogoń. Nasza transmisja startuje równo o godzinie 12.